No jakbyśmy przyszli na stadion, byśmy wiedzieli, że a, wygra ten, ten i ten, albo tata i ta, no to yy, no co, zjedlibyśmy sobie hot doga, pogadalibyśmy sobie z kolegą, koleżanką i byśmy poszli do domu, albo w ogóle byśmy tam nie przyszli.
Dzień dobry, szanowni państwo. Moim i państwa gościem jest dzisiaj pan doktor Grzegorz Botwina, dyrektor Polskiego Centrum Studiów i Badań Olimpijskich Wydziału Zarządzania U W, a to kolejny odcinek podcastu W Z K z biznesem. Dzień dobry, dziękuję za przyjęcie zaproszenia.
Dzień dobry, witam pana, witam państwa bardzo serdecznie.
Panie doktorze, sto lat temu, w tysiąc dziewięćset dwudziestym czwartym roku, Polacy po raz pierwszy pojechali na Igrzyska i właśnie dlatego moim gościem jest dzisiaj pan doktor Grzegorz Botwina, który zajmuje się na wydziale tematyką olimpijską. Już za kilka dni rozpoczną się Igrzyska Olimpijskie w Paryżu. Dlaczego w Paryżu? Do tego jeszcze dojdziemy. Ale wracając do pytania, sto lat temu pojechaliśmy na Igrzyska zimowe, mimo że jeszcze nie nazywano ich Igrzyskami zimowymi. Dlaczego nie wróciliśmy z Chamonix z żadnym medalem?
No to rzeczywiście bardzo e, ciekawe pytanie sto lat temu. E, to jest, to jest trochę związane, wydaje mi się, z, z problemami, którymi wtedy borykał się polski sport. No bo to było chwilę po tym, jak uzyskaliśmy niepodległość. Na pierwsze igrzyska, które się w ogóle odbyły w Antwerpii letnie, nie wysłaliśmy reprezentacji. No i problem był zasadniczo organizacyjny, tak? No nie mieliśmy zaplecza, nie mieliśmy kompetencji. Po pierwszej wojnie światowej no w ogóle Europa była w stanie kiepskim, można by powiedzieć. No i to, to były główne przyczyny, wydaje mi się. To ten brak organizacji, brak kompetencji trenerskich, brak edukacji, no bo pierwszy A W F warszawski powstał dopiero w kolejnej dekadzie, także no wiele czynników na to wpłynęło i wydaje się, że właśnie te organizacyjne były, były kluczowe. No ale jak to zwykle bywa, początki są trudne. No więc pierwszy udział w igrzyskach, nikt wcześniej z Polski nie uczestniczył, to To też jest wyzwanie, prawda? Jak jedziemy na takie wydarzenia sportowe, to no najtrudniej ma Beniaminek, prawda? Czyli ta e, osoba czy e, drużyna, która jest, e, bierze udział w takim wydarzeniu po raz pierwszy. I to, e, to teraz jest podobnie, jak ktoś jeszcze nie był na, e, na igrzyskach, to jest wielka impreza, wtedy była relatywnie mniejsza, nie była też tak skomercjalizowana, ale no niemniej jest to duże wydarzenie i jeżeli nie mamy doświadczenia, to może to być po prostu e, trudne.
Stosunkowo do niedawna Igrzyska Olimpijskie i letnie i zimowe odbywały się w tym samym roku, więc i my w tym samym roku, w tysiąc dziewięćset dwudziestym czwartym, jedziemy na Igrzyska letnie do Paryża. Już udaje nam się zdobyć dwa medale. Co zdobyliśmy i dlaczego nie złoto?
No, Paryż tysiąc dziewięćset dwadzieścia cztery jest przywoływany bardzo często w ostatnim czasie, no bo jesteśmy sto lat później i też będą igrzyska w Paryżu. Z mojej perspektywy bardzo znaczące igrzyska tysiąc dziewięćset dwadzieścia cztery, bo jeden z medali, srebrny medal, zdobyła drużyna kolarzy torowych i z mojej perspektywy bardzo ważne, ponieważ byłem prezesem Polskiego Związku Kolarskiego. Nadal jestem w zarządzie tego związku i kolarstwo jest mi po prostu bliskie, stąd ten medal tysiąc dziewięćset z tysiąc dziewięćset dwudziestego czwartego roku jest tak dla mnie istotny, ale zdobyliśmy też drugi srebrny medal w jeździectwie.
Brązowy.
A, tak, brązowy.
Brązowy.
Dlaczego nie zdobyliśmy tego, tego złotego? No, pewnie podobne problemy jak z, z Chamonix. No, <laughs> przez te kilka miesięcy stan polskiego sportu się aż tak bardzo nie poprawił. Co prawda tradycje w sportach letnich może były troszeczkę większe niż w sportach zimowych, no bo mamy więcej nizin niż gór w Polsce, no i to się za bardzo nie zmieniło przez ostatnie sto lat. Co prawda sporty zimowe w tych rejonach górskich Karpat czy Sudetów w Polsce były zawsze bardzo mocne i to też widzimy w licznych sukcesach na zimowych Igrzyskach Olimpijskich przez wiele lat. No i wracając do, do tego Paryża, tysiąc dziewięćset dwadzieścia cztery, no te same kwestie organizacyjne, to, że znowu po raz pierwszy Startowaliśmy w letnich Igrzyskach Olimpijskich i tu szukałbym głównych przyczyn tego po prostu, że w innych krajach, które też były niepodległe, nie było takiego może problemu natury organizacyjnej. Te organizacje obywatelskie mogły funkcjonować, a sport przez bardzo wiele lat w zasadzie no, od tej koncepcji barona de Coubertina odnowienia idei Igrzysk Olimpijskich, były to organizacje, które obecnie nazywamy pozarządowymi, czyli takie społeczne organizacje, które zajmowały się sportem. No a Polska pod zaborem miała w tym obszarze, powiedziałbym, zadanie utrudnione.
Na złoto czekaliśmy kolejne cztery lata aż do objawienia Haliny Konopackiej. Po pierwsze była podwójnie złota, była takim objawieniem i była też nadzieją naszego sportu, ale temat pani Haliny Konopackiej zostawimy na dzisiaj. Bardziej ciekawi mnie to, dlaczego Polskie Centrum Studiów i Badań Olimpijskich znalazło się akurat na Wydziale Zarządzania U W.
No to jest rzeczywiście dosyć niespotykane w kontekście Polski. No w ogóle Polskie Centrum Studiów i Badań Olimpijskich jest pierwszym tego typu centrum, które, które powstało. To może opowiem trochę o samej idei tych centrów Studiów i Badań Olimpijskich. To jest idea, która się zrodziła w latach osiemdziesiątych ubiegłego wieku w Międzynarodowym Komitecie Olimpijskim za czasów prezesa Juana Antonio Samarancha, czyli takiego długoletniego prezesa, który no, doprowadził trochę do przemiany koncepcji Igrzysk Olimpijskich, bo Barcelona dziewięćdziesiąt dwa, transmisja telewizyjna, to spowodowało taką dynamizację, powiedziałbym, bardzo dużą i to właśnie Samaranch. I Samaranch również stworzył tą koncepcję Centrum Studiów Olimpijskich i stworzył takie pierwsze centrum w Lozannie. To centrum nadal istnieje i w pewien sposób animuje działania wszystkich tych centrów na świecie. Obecnie takich centrów jak to Polskie Centrum Studiów i Badań Olimpijskich na świecie jest siedemdziesiąt jeden. Jak powstawało to nasze Centrum, to było ich około pięćdziesięciu. Także widać przez te ostatnie dwa lata dosyć dużą dynamikę. W, takie centra powstają przy uniwersytetach lub instytucjach badawczych. Stąd też Uniwersytet Warszawski, czołowy polski uniwersytet z dużymi tradycjami również w obszarze sportu. Nasz obecny rektor, profesor Nowak, również jest związany ze sportem i mocno promuje szczególnie sport akademicki. No więc Uniwersytet Warszawski, no i też po części była to moja inicjatywa. Ja zajmuję się naukowo zarządzaniem organizacjami sportowymi, politykami sportowymi i no, po licznych rozmowach z przedstawicielami właśnie sportu, Komitetu Olimpijskiego, ale również Centrum Studiów Olimpijskich w Lozannie, no stwierdziliśmy, że istotne jest, żeby w Polsce takie centrum powstało, a w związku z przychylnością władz wydziałowych, Wydziału Zarządzania i pana dziekana Karasiewicza w szczególności, no udało nam się takie centrum tutaj stworzyć. To był proces długotrwały, bo proces biurokratyczny, załatwiania pozwoleń, listów intencyjnych i tak dalej, to trwało ponad rok. Natomiast udało nam się sfinalizować to powstanie centrum i koncepcja jest taka, żeby łączyć ten świat akademicki, naukowy z tym światem praktyki. I to bardzo dobrze wpisuje się w misję właśnie Wydziału Zarządzania. Stąd też wydaje się, że jest to świetne miejsce, żeby Polskie Centrum Studiów i Badań Olimpijskich tutaj miało swoją siedzibę.
Z jakimi podmiotami współ- współpracuje lub planuje współpracę Centrum Studiów i Badań Olimpi- Olimpijskich?
No, jednym z kluczowych naszych partnerów jest Polski Komitet Olimpijski i za jego pośrednictwem również Polskie Związki Sportowe. I, i to jest taka, powiedziałbym, pierwsza grupa podmiotów, z którymi, z którymi mm, współpracujemy przy różnych inicjatywach edukacyjnych, badawczych, ale również wspierając inicjatywy studenckie, działania czy, czy współpracy, czy odbywania różnych praktyk i projektów w, w tych organizacjach. Z drugiej strony Podmioty, które zajmują się nauką, czyli różne inne uniwersytety czy Akademie Wychowania Fizycznego, zarówno z Polski, jak i z zagranicy. Chcemy, żeby Polskie Centrum Studiów i Badań Olimpijskich było takim miejscem spotkań osób, które angażują się w tematykę właśnie zarządzania sportem, rozwoju czy reform sportowych. I to powiedziałbym w, w takim kontekście organizacyjno-zarządczym, bo no, powiedzmy sobie szczerze, jako Wydział Zarządzania, Szkoła Biznesu, to jest taki obszar, który jest nam najbliższy, prawda? Więc no, naturalnie nie będziemy się skupiać na biochemii czy fizjologii, a bardziej na tym aspekcie organizacji, tworzenia polityk na poziomie krajowym, niższym, czy też na poziomie międzynarodowym. Bardzo dużo też współpracujemy między innymi z Komisją Europejską, czy z innymi podmiotami międzynarodowymi, jak Federacje Międzynarodowe, czy właśnie wspomniany już Międzynarodowy Komitet Olimpijski.
Użył pan takich słów zarządzanie sportem. Czy w związku z tym na Wydziale Zarządzania możemy spodziewać się kierunku zarządzanie sportem?
Myślę, że to jest tylko kwestia czasu, bo jak popatrzymy sobie na ewolucję może edukacji w obszarze sportu, w krajach, których systemy edukacyjne są no, może troszkę bardziej rozwinięte niż polski system edukacyjny, to widzimy taki trend, że zarządzanie sportem przez długi czas było nauczane w, na uniwersytetach czy szkołach wyższych, które zajmowały się sportem czy edukacją fizyczną. Na przykład w Stanach Zjednoczonych taki trend trwał mniej więcej do lat siedemdziesiątych ubiegłego wieku. I po, w latach siedemdziesiątych tematyką zarządzania organizacjami sportowymi zaczęły się zajmować szkoły biznesu czy yy, no, uczelnie specjalizujące się w, w zarządzaniu. I to jest taki trend, który widzimy też w Europie, troszeczkę później może niż w Stanach Zjednoczonych. To jest związane z samą strukturą sportu. Sport amerykański jest W dużej mierze oparty na ligach zawodowych, lidze uniwersyteckiej, które są ligami zamkniętymi i bardzo mocno skomercjalizowanymi. Natomiast w Europie duża część sportu opiera się na klubach, które działają w formie stowarzyszeń. To są kluby lokalne, wspierające czy wywodzące się z lokalnej społeczności, często albo grup zawodowych, tak jak chociażby Legia Warszawa, która była związana z wojskiem, czy kluby związane z, no nie wiem, jakąś lokalną wspólnotą, chociażby religijną, tak, kluby, kluby sportowe, które powstały przy parafiach, czy w ogóle w, w jakichś miejscowościach związane właśnie z tą lokalną społecznością. W Europie to jest model dominujący, w Stanach Zjednoczonych jest zupełnie inaczej, tam są franczyzy, które się przenoszą często. Także model jest inny, stąd też w Europie trochę później ta profesjonalizacja następowała. No i w Polsce widzimy, że takie zainteresowanie czy przejście sportu z obszaru hobby, którym w zasadzie nie za bardzo musimy zarządzać, no bo po co zarządzać hobby, do takiej istotnej dziedziny gałęzi gospodarki, która odpowiada za no, istotną część budżetu czy P K B, no to to następuje i to widzimy i stąd też to zainteresowanie w, w szkołach biznesu się pojawia. No i my na pewno na takie zainteresowanie będziemy odpowiadać. W tym momencie prowadzimy już kilka kursów związanych z zarządzaniem w sporcie i to zainteresowanie ze strony studentów jest bardzo duże, ale też widzimy ze strony rynku bardzo duże zapotrzebowanie od pracodawców, z którymi jesteśmy w kontakcie na co dzień. No oni zauważają pewne braki edukacyjne, no chociażby w dwa tysiące piętnastym roku takie badanie przeprowadziło Ministerstwo Sportu i Turystyki w kontekście kompetencji osób zarządzających polskimi związkami sportowymi i tam dominującym obszarem edukacji tych osób była edu-, edukacja, wychowanie fizyczne i sport, a tylko kilka procent, poniżej pięciu, to były obszary związane z ekonomią, zarządzaniem czy prawem. Także bardzo niewiele tych osób z takim wykształceniem w organizacjach sportowych jest. No i to się oczywiście zmienia przez te ostatnie lata. Jakbyśmy teraz zrobili takie badania, to, to tych osób by było naturalnie trochę więcej, bo ten trend jest widoczny. Nie tylko zresztą w Polsce, ale w całej Europie i, i na świecie. I, I to jest taki trend, na który chcemy na Wydziale Zarządzania odpowiedzieć i stworzyć takie studia, które będą przygotowywały kadry zarządzające organizacjami sportowymi w Polsce.
Subiektywnie uważam, że to by było dość ciekawe. Na przykład przychodzisz na zajęcia, a tam zajęcia prowadzi Luiza Złotkowska, chociażby. Pozdrawiam Luizę, bo się poznaliśmy, albo nie wiem, Adam Małysz. Byłby to dość ciekawy pomysł. Przed nami igrzyska. Już całkiem niedługo. Już czekamy, siedząc jak na szpilkach. Jakie są pana nadzieje na nadchodzące igrzyska? Czy będzie lepiej niż w Tokio, w którym zdobyliśmy czternaście medali?
Czy będzie lepiej niż w Tokio? Na pewno będzie lepiej niż w Tokio, bo będzie można pojechać na te igrzyska i zobaczyć, jak ci sportowcy
Walczą.
staczają tą, tą rywalizację. Ja jestem bardzo ostrożny w tych spekulacjach, ile będziemy mieli medali. Oczywiście, jeżeli byśmy mieli więcej niż w Tokio, no to wszyscy się będziemy bardzo cieszyć. Sport ma to do siebie, że jest nieprzewidywalny. Jakbyśmy wiedzieli, e, jakbyśmy byli w stanie wszystko zmierzyć, e, no to sport by nam był niepotrzebny. No bo jak wiemy wszystko, no to przychodzimy, nie ma emocji. A w sporcie kluczowe są właśnie te emocje. No, bo to one pozwalają y, tym sportowcom y, wierzyć w to. Ta nieprzewidywalność y, pozwala y, przesuwać te swoje granice, a z drugiej strony kibicom zapewnić ten dreszczyk emocji. No jakbyśmy przyszli na stadion, byśmy wiedzieli, że a, wygra ten, ten i ten, albo tata i ta, no to yy, no co, zjedlibyśmy sobie hot doga, pogadalibyśmy sobie z kolegą, koleżanką i byśmy poszli do domu, albo w ogóle byśmy tam nie przyszli. Yy, no i to, ta nieprzewidywalność w sporcie to jest, yy, wydaje mi się, kluczowe. Yy, no ja Z mojej perspektywy bardzo liczę na występ polskich kolarek i kolarzy na tych igrzyskach i mam nadzieję, że uda się zdobyć medale i no, powtórzyć sukces sprzed stu lat, czyli z igrzysk tysiąc dziewięćset dwudziestego czwartego, kiedy to właśnie ten pierwszy historyczny polski medal olimpijski trafił właśnie do drużyny kolarskiej. Mam nadzieję, że w tym roku w Paryżu również będziemy świętować medal olimpijski w kolarstwie.
Warto zaznaczyć, że te medale można zobaczyć w Warszawie, w jednym z warszawskich e, muzeów. Pytanie na koniec. Którego sportowca ceni pan najbardziej? Sportowca olimpijskiego z całego e, stulecia olimpizmu w Polsce.
Wydaje mi się, że osoba, którą cenię najbardziej, to Irena Szewińska. Pani Irena miała bardzo duży wpływ na, na promocję sportu w Polsce, lekkiej atletyki. Ja sam uprawiałem lekką atletykę, jak byłem nastolatkiem, więc ta królowa sportu jest mi tym bardziej bliska. I z jednej strony właśnie w kontekście tego zaangażowania i promocji Polski również na tle międzynarodowym, bo pani Irena była przecież członkinią M K O L u, co przyczyniło się w bardzo znacznym stopniu do no, promocji Polski na tle międzynarodowym, do pozycji, budowania pozycji naszego kraju, bo trzeba sobie uświadomić, że sport i te nasze działania w obszarze międzynarodowym pozwalają też budować taki polski soft power, prawda? Czyli to nasze oddziaływanie, to jak Polska jest postrzegana i pani Irena Szewińska właśnie dużo robiła w tym obszarze. I przy tym ja miałem okazję poznać panią Irenę i spotkać się z nią no, wiele razy. Zawsze była to osoba bardzo ciepła, otwarta i skracająca dystans, co nie zawsze ma miejsce w sporcie. Spotykamy się z bardzo dużym ego, a szczególnie u osób, które osiągają bardzo duże sukcesy sportowe, to czasem właśnie się przekłada na, na, na później taką niedostępność, powiedziałbym, czego zupełnie nie można było powiedzieć o pani Irenie. Także w kontekście właśnie budowania takiej obecności kobiet w polskim sporcie na stanowiskach decyzyjnych, no to na pewno była takim no, światełkiem, powiedziałbym, który, i osobą, która zachęciła wiele kobiet do podążania w tym kierunku, do właśnie angażowania się w karierę w obszarze sportu, nie tylko jako zawodniczki, ale później jako trenerki, jako administratorki, jako osoby zarządzające. I to, wydaje mi się, jest taka, takie bardzo duże dziedzictwo i bardzo duży wkład w rozwój polskiego sportu. No tak, i jakby wszystko to jakby poza wielkimi sukcesami sportowymi, które, które osiągała przez kilka Igrzysk Olimpijskich.
Zaznaczmy, że Irena Szewińska była sportsmenką polską, która zdobyła najwięcej medali olimpijskich, aż siedem, trzy srebrne, dwa złote i dwa brązowe, więc oprócz tak wysokiej liczby medali była jeszcze po prostu dobrym człowiekiem. Moim i Państwa gościem doktor Grzegorz Botwina, dy- dyrektor Polskiego Centrum Studiów i Badań Olimpijskich W Z U W. Dziękuję bardzo za rozmowę.
Dziękuję bardzo.